Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj zajmiemy się powiększeniem wybiegu, zagródki, tego miejsca w kurniku dla kurczaczków od silek, czyli od kurek jedwabistych, bo one rosną w oczach, mają się dobrze, biegają, latają, są coraz bardziej żywiołowe. No i przydałoby się im troszeczkę więcej miejsca, także nie przedłużając, lecimy, bierzemy się za robotę, bo po południu zapowiadają burzę u mnie. To dobrze by się było wyrobić przed nią. Wkrętaczka naładowana, to można działać, ale się wietrzysko zrywa tutaj. Niedobrze, trzeba by się wyrobić przed tą burzą, no bo w deszczu to nie robota, tam będą jakieś docinki takie różne, czego się nie zrobi u nich w środku. Pod dachem. To co, chyba tego kogutka łobuza będę musiał schować, bo dzisiaj już mnie tłukł. No zobaczymy, może będzie grzeczny. Jak tam czarny, podoba ci się w Dubaju? Chyba nie jest źle, ale oczywiście miseczka to od razu musi być przewrócona. Tutaj maluszki mają się dobrze, jakie żywiołowe. No i tutaj u pani Łatki, o, też wodę wylała, ale ma jeszcze w poidełku. I też patrzyłem dzisiaj, gniazdo się rusza, oby tam było wszystko w porządku. Dobra, trzeba brać się za robotę, bo ta zagródka jest już ewidentnie za mała dla tej całej bandy. Trzeba im zrobić zdecydowanie większą. Dobra, mam miarkę, lecę pomierzę tam takie przęsło, które dotnę na... Na co? No na te przykrycie, bo to się dobrze sprawdza, jest stabilne. Nawet jak inna kura na to wskoczy, to to się nie obala. Tak samo zrobię deseczki, tak o tu, o tu i na górę takie przykrycie. No i niech się chowają dalej. Połączę je, jak będą jeszcze większe. Metr pięćdziesiąt ma przęsło, no to według tego zrobimy i kawałek po prostu odetnę jego. Takie docinki to i tak potem gdzieś się przydadzą. No niestety kogutek już na spacerniaku, bo mnie tukł. No to teraz sprawdzimy, gdzie tutaj nam metr pięćdziesiąt wychodzi. No metr czterdzieści, żeby tam było troszeczkę zapasu. Może od tej strony, jakby tak do tej deski wyszło, to by było luks. No idealnie, metr czterdzieści. <laughs> Ale trafika. Dobra, no to do tego zrobimy i potem odtąd sobie puścimy. Tylko muszę tu słomę wybrać, trochę ogarnąć. Stanowisko pracy uszykowane. Teraz potrzebuję trzy deseczki po metr czterdzieści. Metr czterdzieści mamy tutaj. Dobrze, żeby one były równe. No to wówczas, wówczas na zakładkę będzie dobrze wychodziło, żeby skręcić z drugimi. No i od razu ta dobra piłka, która ładnie, równiutko ucina.
O, udało się. No i cyk, jedną mamy. I żeby były równe, to ja zrobię z tej pierwszej uciętej sobie miarkę. Trzeba nosić rękawiczki, bo łatwo nałapać drzazg przy tych deskach. O właśnie, nawet przez rękawiczkę coś się potrafi przyczepić. Tutaj równiutko, tutaj sobie odrysowujemy. No i jak tak, jak się równo dotnie, no to nie ma opcji, żeby tam później nie pasowało. Tutaj ładnie w oczko. No i idealnie. Po kreseczce. No to jeszcze jedną taką deseczkę, potem będzie troszkę rzeźbienia, no bo wiadomo, te moje deski to mają różną szerokość i tak dobrać, żeby jedne do drugich pasowały szerokością, żeby nie było za dużego ząbka, bo potem mi nie będzie ta przykrywka pasowała. No ale to zaraz pokombinujemy. Dobra, podocinam, to się włączę. I udało się. Troszeczkę się narzeźbiłem, troszeczkę poprzekładałem tych desek, ale w końcu udało się dobrać tak, że są prawie, prawie, że idealnie równiutko. Tutaj z tyłu dolegają. No tutaj ten ząbek to jest minimalny, nawet nie ma co rzeźbić. I teraz te na spodzie na dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sobie dotniemy i będę już miał dwa boki gotowe. Potem tylko to ładnie poskręcać. I ostatni element, jaki nam będzie potrzebny do tej jakże skomplikowanej konstrukcji, to słupek, który na środku będzie to wszystko stabilizował. On nawet może być troszeczkę minimalnie niższy, żeby mi nie podnosił tej zakrywki. Czyli gdzieś tutaj go sobie utniemy. Tak chyba będzie wygodniej. Ale tą piłką nie dam rady, bo ona jest za krótka. Muszę wziąć spalinóweczkę małą. Zobaczymy, czy odpali, bo już chwilę była nieużywana. O, idzie. No tym na pewno nie jest aż tak równo jak tam, ale cóż zrobić. Dobrze, że jest. No to wszystkie elementy mamy. Przenosimy się do kureczek jedwabistych. Wszystko, co niezbędne, mamy przyniesione, już przymierzone. Taką blaszkę jeszcze tutaj zamontuję od środka, żeby troszkę to się stabilizowało. No to co, wkrętaczka trzeba poprzykręcać tu, tu, tam. To się skręci, no to pójdziemy w górę o te z tej strony dwie deski, z tej strony jedną deskę. No już taka przestrzeń dla tych maluchów to powinna wystarczyć, aż podrosną na tyle, że będą mogły sobie biegać. Póki co ich tak tutaj nie wypuszczam, no bo tutaj też jest wysoko, to pewnie jeszcze one są takie maluszki, żeby miały problem z wychodzeniem. No dobrze, to co, nie przedłużam. Skręcamy.
No i skręcone, bardzo stabilne to wyszło. W ogóle się nie buja, nawet nie drgnie. Pasuje na styk wszyściutko, szpar jakiś nie ma, beleczka złapana. No to teraz tylko górę tutaj wyciąć szerokości. No to metr pięćdziesiąt mamy, a tutaj mamy metr, no to zrobimy tak metr pięć. No to co, fleksa w dłoń i trzeba tam wykroić. Tutaj będzie gotowa długość i tutaj tylko oberżnąć. I się rozpadało, ale z czego to pada, to ja nie wiem, słońce widać. Może będzie tęcza. To lecimy na kawkę, Edziu, chwila przerwy nam nie zaszkodzi. Wygląda na to, że zaraz ten deszcz przejdzie, taką mam nadzieję. O, dwie minutki i przestało padać i wychodzi nam słoneczko, nawet woda się nie zdążyła zagrzać. To co, to lecę po te przęsło, przyniosę tutaj, bo tutaj mam już prąd podciągnięty i sobie tutaj wytniemy. Wszystko przytargane, flex gotowy, podłączony, odmierzamy. Metr pięć by było idealnie, jakby mi tak wyszło. I zobaczymy na którym siedemdziesiąt, osiemdziesiąt metr, albo metr dwa, albo metr osiem, ale to metr dwa zrobimy. Tutaj na tym przęśle, dobra, no to już zaczynam ciąć. Udało się. Ma padać, to od razu chowam pod dach wszystko. O, czarny jak elegancko się rozłożył. Nóżki wyciągnął i patrzy tam w stronę rudej. A ruda zajada. Dobra, mamy tutaj te przęsło. Muszę mieć dwie ręce. To kamerę wam położę na takim ładnym statywie, który tutaj zorganizowałem. I zobaczymy, czy nam pasuje ta przykrywka. Dobrze by było, bo i tak już pół dnia to rzeźbię. Taką malutką rzecz. No ale wiadomo, nie spieszy mi się. A chciałbym, żeby to było w miarę chociaż stabilnie. Dobra. To tu. No jest idealnie. Dobra, dobra. No i proszę bardzo, tylko się zastanawiam, czy nie trzeba by tam zrobić jeszcze słupek, żeby to przyłożyć. Ale to za chwilkę, bo teraz to ściągnę, rozmontuję ten stary wybieg i zobaczymy, jak tam na nowym się to będzie prezentowało, czy się będzie trzymało. Te przęsło jest bardzo sztywne, bardzo mocne. No to nie ma opcji, żeby to tam powyginały kury, czy ten kogut, jak będzie na to skakał.
Stara zagródka wyjęta, no teraz to mają zdecydowanie więcej miejsca. Te maluszki, wiadomo, że jak ja coś tutaj robię, przekładam, zakładam, to są troszkę wystraszone i chowają się za mamą, ale zobaczymy, czy to się dobrze tutaj nam opiera. Idealnie, nie ma opcji, żeby to się ruszyło. Taka tymczasowa konstrukcja, ale całkiem, całkiem jest solidna. Póki, póki są małe, póki nie mogą wychodzić ze wszystkimi, to sobie tutaj będą, a za jakieś dwa tygodnie, może trzy, tą konstrukcję się rozbierze, no i będą sobie latały ze wszystkimi. No tylko jeszcze troszkę muszą podrosnąć. Dobrze, że, dobrze, że się dobrze chowają. Już są w miarę duże. To już ten taki najbardziej niebezpieczny okres. Pierwsze dni, kiedy to kura może je pozagniatać. Coś się może wydarzyć. Mamy za sobą. Udanego pobytu w nowej zagródce. Powodzenia, pani mamo. Baw się dobrze. Porobione, to pana kogutka możemy wypuścić. Proszę mnie nie tłuc, no. Następny mi buty będzie rozwiązywał. No to łobuz jeden. Ja uciekam, stąd uciekam, aby Edziu, uważaj. Udało się. Bez ofiar. Dobrze, że Edziu tam nie wskoczył do środka. I to by było na tyle w dzisiejszym gniocie. Ja zapraszam na jutro, na siódmą rano. Na razie, cześć.